Cześć wszystkim, z tej strony Agnieszka Jagusiak i
Anna Kiedrzyńska-Tui.
czyli Propsy. Witamy w pierwszym odcinku naszego podcastowego cyklu Komudzieciacja, czyli o komunikacji włączającej dzieci i młodzież. Wraz z zaproszonymi ekspertami będziemy przybliżać tematykę komunikacji, która łączy, a nie dzieli. Komunikacji inkluzywnej, która nadaje podmiotowość najmniejszym obywatelom naszej planety, czyli dzieciom. Aniu, zacznijmy od najważniejszego. Dlaczego w ogóle zajęliśmy się tym tematem? Dlaczego jest ważny?
Tak jak powiedziałaś, to jest ważny temat. My zajmujemy się w Propsy różnymi tematami związanymi z komunikacją w ogóle, szeroko pojętą. Natomiast od jakiegoś czasu, głównie z dwóch kluczowych kontekstów, podjęliśmy się, żeby zwrócić uwagę na dzieci i młodzież. Po pierwsze, od zeszłego roku weszły standardy ochrony małoletnich i to one dyktują prawnie, ale też kulturowo, nie bez powodu zostały wprowadzone. A po drugie, od września jest obowiązek edukacyjny uczniów i uczennic z Ukrainy. No i tak, kiedy spojrzeliśmy na te dwa konteksty, zauważyliśmy dość ważną rzecz, że nasza kultura, generalnie polska kultura, nie jest przyjazna i włączająca wobec dzieci i młodzieży. No i byliśmy zdziwieni, jak mogliśmy tego nie zauważyć. My w Propsy nie zajmujemy się stricte komunikacją do dzieci i do młodzieży, ale zajmujemy się komunikacją społeczną na zewnątrz. I jako część branży kreatywnej chcieliśmy móc zabrać w tej kwestii głos.
Jasne, ale przecież na co dzień wszyscy komunikujemy się z dziećmi. To gdzie jest problem? Przecież jest jakaś potrzeba, żeby je włączyć w tę komunikację. Przecież mówimy do dzieci w telewizji, w social media, w każdych mediach. Więc dlaczego jest problem?
No, problem jest chociażby w języku i w sposobie, w jaki mówimy o dzieciach, do dzieci, czy nawet z dziećmi. Warto to rozczłonkować. Pierwsze tak spójrzmy na takie najczęściej padające zdanie w naszej kulturze. Dzieci i ryby głosu nie mają. Serio? Nie mają? Jeśli to jest prawda, no to jesteśmy naprawdę w niezłym bagnie. No, mi jest to najmniej przykro, jak to słyszę. Druga rzecz jest taka, wspomniałaś o social mediach. Właśnie w czasie, kiedy o tym rozmawiamy, w Australii wprowadzono zakaz używania social mediów przez dzieci poniżej, przez młodzież poniżej 16 roku życia, a kolejne kraje już się zastanawiają nad wprowadzeniem takiego zakazu. W Polsce nie ma w ogóle nawet żadnych prac w związku z tym, a social media hulają. Dzieciaki używają tych social mediów i technologii na bardzo, no, jakby codziennie i dość intensywnie. Więc krótko mówiąc, mamy problem nie tylko w języku, ale też w praktyce, w używaniu komunikacji, chociażby przez social media.
No właśnie, bo tutaj mamy kilka wątków tak naprawdę. Ponieważ jak zajęliśmy się tym tematem, to stwierdziliśmy, że jeśli chodzi o taką komunikację skierowaną do dzieci, której nadawcami są czy chociażby rodzice, czy nauczyciele w szkole, no to tu jest pomoc. Nie wiem, czy ze mną zgodzisz.
Tu są porady, jak się komunikować z dziećmi, jak do nich mówić, ale właśnie, to jest tylko tak naprawdę promil tej komunikacji, bo zaczęłaś mówić tak naprawdę o komunikacji zewnętrznej, to co się dzieje w mediach społecznościowych, bo przecież do dzieci nie mówią tylko rodzice i nauczyciele czy opiekunowie, ale temat jest szerszy, prawda?
Tak, no temat jest szerszy. Taką komunikacją, którą mówisz, czyli jak rodzice czy opiekunowie zwracają się do dzieci, to jest jedno, czyli taka bardziej komunikacja interpersonalna.
Mm.
Natomiast to, co my robimy w Propsy, to jest ważne, żeby spojrzeć z perspektywy organizacji, które pracują z dziećmi, z młodzieżą, albo tworzą treści dla nich, albo tworzą treści dla ich rodziców, opiekunów, dziadków, no otoczenia generalnie. Więc to, co my postanowiliśmy zrobić, to zająć się komunikacją zarówno wewnętrzną, wiesz, i to są takie sytuacje typu, nie wiem, osoby mające 16 lat albo nawet więcej, tak zwani młodzi dorośli, są wolontariuszami w organizacjach. No i powstaje pytanie, jak się z nimi komunikować, jak się powinno komunikować. Czy oni są też w tej kategorii dzieci i ryby nie mają głosu? Czy już są na przykład dorosłymi? No nie są dorosłymi, no bo mają 16, 17. No to jak z nimi rozmawiać? No i tu jest wiele pytań. Ja się cieszę, że te standardy ochrony małoletnich otworzyły różne, wiesz, bramki, furtki do myślenia o tym. Natomiast myślę, że to, czego potrzebujemy kulturowo, to są zupełnie nowe standardy. Standardy kulturowe, które by nam powiedziały, to jak my się mamy ze sobą porozumiewać. No bo polska kultura, nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz, ale jest taką kulturą narzekania.
Oj tak, oj tak. <laughs>
<laughs> Kulturą mówienia o tym, jak jest źle. Kulturą też bardzo taką przemocową w swoim języku, w swoim wymiarze. Jest tam bardzo dużo emocji. Chociażby w takich zwykłych kolejkach do lekarza jest bardzo dużo napięcia, natężenia i takiego, jak to mówią młodzi, złego vibe'u. Myślę, że temat komunikowania się do dzieci i młodzieży, jeśli są naszymi wolontariuszami, jeśli mamy grupy wychowawcze i się nimi zajmujemy, jeśli prowadzimy zajęcia dla uczniów i uczennic z Ukrainy, to jest jedno. A dwa, w jaki sposób w ogóle mówić o nich na zewnątrz. No i ja jestem zdania, i ciekawa jestem, co ty myślisz, żeby ich włączać. Żeby znaleźć taką przestrzeń pomiędzy tym, że jednak to są dzieci i młodzież, młodzi dorośli, którzy jeszcze nie są w pełni gotowi do tego, żeby się komunikować, wiesz, z pełną odpowiedzialnością na równi z dorosłymi, no ale też, żeby nie traktować ich infantylnie, żeby nie mówić nad głowami, czyli takie typowe scenki typu pani nauczycielka z przedszkola rozmawia z rodzicem, z opiekunem, a dziecko na dole słyszy, jak jest o nim opowiadane.
Mhm.
Albo żeby nie traktować z góry wolontariuszki w organizacji, mówić, o, jak będziesz starsza, to się dowiesz, bo wtedy nabędziesz wiedzy.
Typowe. <laughs>
<laughs> No, ja myślę, że to mamy sporo do porobienia. A ty co sądzisz na ten temat?
Dokładnie zgadzam się. Ciekawy przykład. Fundacja, która pracuje z małoletnimi wolontariuszami, to jest bardzo ciekawy przykład, bo to, że organizacja robi akcje z takimi dzieciakami, z małymi dziećmi, starszymi, młodszymi, to nie znaczy, że potrafi się z nimi komunikować. To nie jest automatu. To jest wiele do zrobienia i to właśnie zauważyliśmy tę lukę. I właśnie ta inkluzywność jest bardzo ważna, bo przede wszystkim, nie wiem, jak ty uważasz, ale pierwszy krok to jest w ogóle taka świadomość i przyzwolenie, zgoda na ten fakt, że w ogóle dzieci są w tej komunikacji. To nie chodzi tylko właśnie o tę sytuację, kiedy mówimy do dziecka, ej, zrób coś, ale też kiedy mówimy o dziecku albo w ogóle komunikujemy się z osobą trzecią i mówimy o dziecku, dziecko wtedy jest bohaterem tej komunikacji, więc w ogóle miejmy świadomość, że w każdym z tych trzech przypadków tej komunikacji skierowanej do dziecka i tej komunikacji, to dziecko jest bohaterem, tak, czyli występuje, mówimy o dziecku, w każdym w tym przypadku dziecko jest aktywnym uczestnikiem tej komunikacji i ma swoją podmiotowość i nie możemy o tym zapominać. Przecież każdy z nas w rozmowie chce być szanowany, wysłuchany. Nie zacząłeś mówić właśnie o tych złych praktykach. Naszemu podcastowi będzie towarzyszyć także e-book. Nie bez powodu, ta sama nazwa, <laughs> Komudzieciacja, czyli o komunikacji włączającej do dzieci i młodzieży, do pobrania na naszej stronie propsypr.pl. I szukaliśmy właśnie tych złych i dobrych praktyk. No, nie mieliśmy żadnego problemu z tworzeniem listy <laughs> tego, co nie działa i tego, czego nie powinno się robić w komunikacji z dziećmi.
Co nie działa, nie?
To dokładnie to, o czym ty powiedziałaś, tak? Myślę, że pierwszy problem to są założenia odgórne. Dorosły uważa, że wie, co dziecko chce powiedzieć, co dziecko czuje. Nawet nie pyta i to są nieraz bardzo prozaiczne kwestie. Co chcesz jeść na obiad? Albo czy podoba ci się ta sukienka? Mam wrażenie czasem, że rodzic zadaje pytanie, ale właściwie to jest tylko formalność, bo nie czeka na odpowiedź. I potem niestety takie podejście przekłada się i w szkole, i idzie za dzieckiem, które przestaje być pięciolatkiem, a w pewnym momencie ma lat 15. A wtedy naprawdę powinny być wysłuchane.
Ja się zgodzę, dlatego że potem jest taka sytuacja, że dana osoba ma 15, 16, 17, no i w końcu 18 lat, czyli młody dorosły. No i ja często słyszę takie komentarze, to pokolenie jest takie nieodpowiedzialne, to pokolenie nie bierze spraw w swoje ręce. No ale no na logikę, jeśli do tej pory mówimy o nich, a nie włączamy ich, jeśli do tej pory nie mówimy i nie wsłuchujemy się, czego potrzebujesz, tylko za nich decydujemy, No to skąd oni mają wiedzieć? Czyli jak będą mieli 18 lat, powiemy im, no dobra, przyszedł dzień, w którym możesz powiedzieć, czego chcesz i to dostaniesz. Jakby wolność i odpowiedzialność nie bierze się stąd, że po prostu pewnego dnia, kiedy mija 18 rok życia, ja już wiem, czego chcę, biorę to w garść i biorę, idę ze sobą, tak? Tylko ją się nabywa, tego się uczy. To są kompetencje takie same jak inne kompetencje negocjacji. Sprawczość jest obok niej, tak? Gotowość do bronienia swoich racji. No jakby my się tego musimy nauczyć. I to, co jest dla mnie na przykład ważne, to co było dla mnie esencją tego e-booka, który stworzyliśmy, to to, że my jako zespół zajmujący się komunikacją zewnętrzną dotykamy tego pola, za które jesteśmy poniekąd odpowiedzialni. No bo tworząc komunikaty na zewnątrz, możemy nadać im pewne standardy, możemy mówić, na czym nam zależy. I właśnie mówiłaś o tym szacunku, on totalnie we mnie rezonuje. To jest jedna z naszych zasad naszego zespołu, żeby szanować ludzi. Myślę, że tego jest strasznie mało, a ten szacunek jest podstawą do tego, żeby młodzi dorośli czuli potem sprawczość. Do tego, że ktoś im kiedyś zaufał i powiedział, ja szanuję ciebie i szanuję twoje zdanie, szanuję twoje emocje i twoje potrzeby. Jestem gotowy na to, żeby cię wysłuchać i żebyś wziął odpowiedzialność stopniowo. No bo nie powiemy ośmiolatkowi, ej, słuchaj, od dzisiaj jakby bierzesz odpowiedzialność za wszystko, co robisz. Nie, on się musi tego nauczyć, jego mózg musi do tego dojść, on rozwojowo do tego musi dojść. I jakby kwestia rodziców to jest jedno, ale myślę, że bardzo dużą odpowiedzialność i to, na co standardy ochrony małoletnich zwróciły uwagę, tak naprawdę. Ten dokument pozwolił nam spojrzeć na to głębiej. Nam jako społeczeństwu, w tym sensie to mówię. To to, że podmioty prowadzące jakąkolwiek działalność wobec dzieci i młodzieży mają również w tym zakresie swoje obowiązki i powinny, krótko mówiąc, się ogarnąć. Nie można publikować zdjęć dzieci z ich twarzą w sytuacjach, które są żenujące dla dzieci, które się z nich śmieją, albo w sytuacjach intymnych. To jest po prostu niedopuszczalne. W sensie, znaczy ja rozumiem tę potrzebę, że organizacja chce mieć lajki, komentarze pod postem. Ja to wszystko rozumiem. Co więcej, nasza agencja zajmuje się prowadzeniem właśnie takich działań social mediowych dla organizacji pozarządowych. Tylko że gdzieś jest granica. Gdzieś jest granica powiedzenia, zrobię wszystko, żeby mieć lajki i zasięgi. A według mnie tą granicą jest szacunek i wolność dzieci. No bo sama wiesz, jak internet niczego nie zapomina. To zdjęcie idzie potem z tobą przez całe życie, nie?
Oj nie. Nie zapomina i tutaj absolutnie nie posądzamy nikogo o złą wolę. Po prostu bardzo często szkoła zorganizowała wycieczkę, bardzo fajną wycieczkę, na której były dzieciaki, młodsze, starsze, i publikuje zdjęcia z tej wycieczki na fanpage'u na Facebooku swojej szkoły. Niby fantastycznie, ciocie, babcie, rodzice dają lajki, wszyscy się cieszą, ale czy ktoś zapytał to dziecko, <laughs> czy chce być W tym poście i najlepiej jeszcze oznaczone, prawda? To, że dziecko do pewnego wieku, wedle naszego prawa, nie ma tej podmiotowości prawnej, to tak jest bardzo brzydkie określenie. To znaczy, że nie może podać pewnej czynności, nie podpisuje formalnie pod swoimi decyzjami, ale to nie znaczy, że nie ma swojej woli. I to jest ważne. To poruszyłaś bardzo ważny temat, wizerunek dziecka, bo komunikacja skierowana do dziecka to jest jeden temat, ale jeszcze w tej komunikacji wizerunek dziecka jest bardzo często używany. I to przez szkoły, przez instytucje, podmioty zewnętrzne, które robią coś dla dzieci, albo z tymi dziećmi pracują, albo komunikują się przez dzieci do innych podmiotów, do rodziców, do konsumentów, ale też wszystko zaczyna się od rodziców, bo jeżeli rodzic musi świadomie podejmować tę decyzję, czy publikuje dane zdjęcie swojego dziecka w internecie, czy nie. Bo to, że on ma w tym momencie sprawczość i to jest jego decyzja i wszystko formalnie się zgadza, ale to nie właśnie, to jest dopiero pierwszy etap, bo to, że jestem mamą, mogę publikować, muszę się zastanowić, co z tym zdjęciem dalej się właśnie zadzieje. Czy dziecko by sobie życzyło, tak? Poza tym pamiętajmy, że my mówimy dzieci i to jest taki skrót myślowy, ale dziecko, tutaj prawo mówi jedno, ale oczywiście każdy z nas ma swoją definicję dziecka. Dla jednego to może być 5-latek, 6-latek, a na przykład dla babci jej 17-letnia wnuczka jeszcze, tak?
30-paroletnia.
Albo 30, <laughs> też się zdarza. Też się zdarza. To znaczy, że to nie jest tak, że jak dziecko nie skończyło tego 18 roku życia, to nie ma swojego zdania.
Oczywiście.
Oj ma. I na przykład w szkole jest to bardzo ważne, żeby rozmawiać z dziećmi o tym, co się dzieje z ich wizerunkiem, w jakich akcjach biorą udział, dlaczego i czy zostanie potem jakiś ślad w internecie. To jest bardzo duży wątek, który będziemy podejmować i w kolejnych odcinkach naszego podcastu, i także w e-booku. Jak to wygląda od strony prawnej, co można, czego nie można robić, jeśli chodzi o ten wizerunek dziecka w przestrzeni, w cyberprzestrzeni, jakie są dobre praktyki i w ogóle czego unikać, bo to jest bardzo ważne, bo w tej komunikacji zewnętrznej no, bardzo często ten wizerunek dziecka to mu towarzyszy. I ty mówiłaś też o takich dobrych odruchach, dobrych praktykach, o tym, że od tych podmiotów, które są nadawcami tej komunikacji zewnętrznej, od nich dużo zależy, ponieważ one muszą zmienić świadomość. Myślę też o tym, że oni w ogóle też dyktują te standardy, ponieważ oprócz tej komunikacji zewnętrznej jest jeszcze komunikacja wewnętrzna. Wróćmy do tematu tego podmiotu, chociażby fundacji, która pracuje z dziećmi, z wolontariuszami.
Ona ma też pracowników. Ci pracownicy mają wewnętrzne spotkania, maile, notatki, komunikują się w sprawie dzieci. I nawet w takiej wewnętrznej notatce służbowej te wszystkie dobre praktyki, zasady muszą być zachowane. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Nie, no pewnie, że się zgodzę. Myślę, że co więcej, w Polsce trwa teraz wielka debata na temat kultury nadmiaru pracy i tego, jak nasza kultura pracy w ogóle funkcjonuje. Tego, że pracujemy dużo, że się komunikujemy przemocowo w pracy. No a dodając do tego wątek małoletnich wolontariuszy i wolontariuszek w organizacji pozarządowej, w placówce wychowawczej czy w innych podmiotach, które mają takich wolontariuszy, współpracują z nimi właśnie jako wolontariusz albo nawet już podejmują oni pierwsze prace zarobkowe, no to wchodzi wątek nie tylko złej, zepsutej kultury pracy, ale również tego, że osoby dorosłe, będące ich przełożonymi, mają tutaj jeszcze większą odpowiedzialność za to, w jaki sposób wprowadzać te osoby na rynek pracy. No bo koniec końców dla nich często to jest pierwsza praca. Pierwsze zajęcie takie poważne w grupie, tak? W sensie oni pracują w szkole, mają jakieś projekty, o ile mają społeczne projekty w szkole, to byłoby super, ale też bardzo często z rówieśnikami nie mają przestrzeni na to, żeby poukładać to sobie na nowo te klocki. A w momencie, kiedy są w środowisku dorosłych, no to kto ma nadać te standardy? Kto ma powiedzieć, jak to powinno wyglądać w miejscu pracy? Jak się odzywać między sobą przy biurku na spotkaniu, tak? Jakie maile pisać? Jaką dawać informację zwrotną, w jaki sposób? Czyli cały temat o kulturze feedbacku. Wspomniałaś wcześniej o komunikacji wewnętrznej i zewnętrznej. Myślę, że może chcesz powiedzieć takie podstawy, bo to może też być niejasne dla każdego, czym się różni komunikacja wewnętrzna od zewnętrznej i o co to chodzi, no bo bardzo często spotykam się, przynajmniej ja na szkoleniach, które prowadzę w ramach Propsy, że osoby pracujące w organizacjach pozarządowych mogą po prostu też nie wiedzieć, nie? Czym jest komunikacja wewnętrzna, jakie to są kanały, czym jest zewnętrzna, jakie to ma przełożenie, czy to powinno w ogóle współdziałać synergicznie, czy może być sobie dwoma atomami osobnymi. Możesz kilka słów, no bo to ty o tym piszesz w e-booku bardzo klarownie.
Jasne, to rozróżnienie znalazło miejsce w naszym e-booku. Podajemy przykład takiej komunikacji i taki basic, trochę PR-owej wiedzy sprzedajemy i teorii, jak to wygląda, ale też potem odnosimy ten temat do samej komunikacji związanej z komunikacją kierowaną do dzieci. Pierwsze rozróżnienie. Komunikacja zewnętrzna jest to komunikacja, która coś przedstawia. Mamy dotrzeć z informacją do odbiorcy. Albo żeby go zmusić do pewnego działania, no zmusić to jest brzydkie słowo, ale nakłonić do jakiejś reakcji. No w przypadku firmy, która oferuje jakieś produkty, usługi, to jest bardzo proste, o co chodzi w tym przypadku. Ale taka komunikacja zewnętrzna także buduje świadomość.
Buduje rozpoznawalność danej marki albo brandu. Po prostu budujemy świadomość, że coś istnieje i mówimy o tym, że warto coś poznać. W komunikacji wewnętrznej ona ma taki bardziej już informacyjny charakter, tak? Czyli mamy już zazwyczaj bardzo określoną grupę odbiorców i ona musi dostać jakąś informację. Mówiliśmy tutaj o organizacji fundacji, tak, pracującej z dziećmi. Komunikacja wewnętrzna jest skierowana do pracowników takiej organizacji. Oni muszą wiedzieć, co się dzieje. Oczywiście, jeśli chodzi o kanały komunikacji, jak ta komunikacja się odbywa, jak ona ma miejsce, w jaki sposób, to tylko w zależności od tej komunikacji zewnętrznej, wewnętrznej kanały mogą się różnić, ale są też wspólne kanały. Oczywiście taki pierwszy podział to jest kanał online, tak? Internet jest bardzo ważny, więc zarówno w tej komunikacji zewnętrznej, wewnętrznej ten internet jest wykorzystywany. Co mam na myśli mówiąc internet? Oczywiście w tej komunikacji zewnętrznej można wykorzystywać takie narzędzie komunikacji jak strona www, jak media społecznościowe danej firmy, danego brandu, informacje prasowe, wszystko to, co jest dostępne dla nas, dla odbiorców w przestrzeni internetowej. Oczywiście ta komunikacja poza wirtualną rzeczywistością nadal jest ważna. Więc media tradycyjne, telewizja, radio to nadal jest bardzo ważne i też jest to wykorzystywane w tej komunikacji zewnętrznej. Jeśli chodzi o komunikację wewnętrzną, we wszystkie wewnętrzne kanały danego bytu, tak, danej organizacji czy firmy, komunikacja mailowa, wewnętrzne spotkania. Mam wrażenie, że ta komunikacja wewnętrzna, ona czasami ma ten większy wymiar face to face. Nie zawsze wszystko trzeba napisać mailem, my o tym doskonale wiemy w naszej agencji. Czasami warto porozmawiać i przekazać te ważne informacje komuś po prostu bezpośrednio. Ale co jest ważne, co chcemy, jaki problem chcemy tutaj przedstawić w naszym e-booku i też w kolejnym odcinku naszego podcastu. Jeśli chodzi o komunikację z dziećmi, są podmioty, które są jednocześnie nadawcą i tej zewnętrznej, i tej wewnętrznej komunikacji. No i tutaj tak, mam tutaj na myśli tą komunikację skierowaną do dzieci.
W sensie do dzieci, tak? Masz na myśli?
I tutaj nie może być rozdźwięku. Wiadomo, że ten podział między komunikacją zewnętrzną i wewnętrzną jest bardzo wyraźny, ale jeśli chodzi o nadawcę komunikacji o dzieciach z dziećmi, do dzieci i zewnętrznej, wewnętrznej, ona musi być spójna. I to na wielu wymiarach, tak? Pierwsza kwestia, czy to jest komunikacja wewnętrzna i zewnętrzna, trzymamy się zasad tej dobrej, odpowiedzialnej komunikacji związanej z dziećmi, tak? Czy to są te dobre praktyki, o których mówiłyśmy i unikamy tych wszystkich złych praktyk. Obojętnie, czy komunikujemy się na zewnątrz, czy wewnątrz do naszych kolegów w firmie. To jest bardzo ważne. W komunikacji zewnętrznej bardzo nam tutaj wybija się temat wizerunku dziecka.
Ponieważ tych komunikatów zewnętrznym towarzyszy obrazek. I jeżeli jest to komunikacja w jakiś sposób związana z dzieckiem, no to mamy wizerunek tego dziecka. Więc tutaj jest bardzo ważne, żeby przestrzegać zasad ochrony tego wizerunku dziecka, czyli to o czym mówiłaś już, tak? Nie ukazujemy dziecka w kompromitujących pozycjach i w takich nieciekawych sytuacjach, w których byśmy sami jako dorośli nie chcieli być pokazywani. Ale też dbamy o prywatność tego dziecka, prywatność wizerunku i też danych osobowych. Czyli nie wystarczy tylko, że jeżeli opublikujemy to zdjęcie i nie piszemy, kto to jest, to niestety nie wystarcza. Czyli to zdjęcie, jeżeli jesteśmy, nie powiem, że zmuszeni, ale podejmujemy decyzję, że w naszej komunikacji pojawi się wizerunek dziecka, mamy określone zasady komunikacji, na co możemy sobie pozwolić, czego mamy unikać. Czyli mamy ten podstawowy podział na komunikację zewnętrzną, wewnętrzną, ale właściwie dlaczego od tego zaczynamy? Dlaczego dzisiaj o tym mówimy? Czy to nie jest jakaś formalność?
Nie, no to są podstawy. Ja myślę, że super, że tak to opisałaś u podstaw, dlatego że jeśli ktoś to wie, no to jesteśmy w domu, ale jeśli ktoś tego nie wie, no to musimy sobie to poukładać. Ja też bardzo lubię tak metaforycznie o tym mówić, że pozwól, że sparafrazuję to, co powiedziałaś, że komunikacja wewnętrzna jest o tym, jak sobie wewnątrz grupy, w organizacji pozarządowej, w domu, w grupie rówieśniczej poukładamy nasze relacje, nasze wartości, sposób pracy, sposób rozmawiania ze sobą. Po co? Po to, żeby potem w komunikacji zewnętrznej lepiej się promować na zewnątrz. Żeby się nie okazało, mówiąc znowu metaforycznie, że w pracy siedzimy w sweterku i w dresach, ale na zewnątrz to chcemy się pokazywać jak państwo w garniturach i garsonkach i sukienkach, nie? To tak trochę ironicznie, ale myślę, że ten brak autentyczności może być bardzo dużym problemem dla każdej organizacji i dla każdej grupy, która chce w ogóle promować się na zewnątrz. Więc myślę, że to, o czym opowiedziałaś, jest po prostu podstawą do tego, żeby zrozumieć, że trzeba się dobrze poukładać wewnątrz, żeby efektywnie i sensownie się komunikować na zewnątrz. A o tych aspektach zewnętrznych piszemy więcej w naszym e-booku, tak jak wspomniałaś, Komudzieciacja o komunikacji włączającej dzieci i młodzież do pobrania u nas na stronie propsypr.pl. I tam jest właśnie więcej takich aspektów, czyli jakby już schodzimy w głąb tej wiedzy, dowiadujemy się więcej. To okej, to w takim razie jakie zachowanie, jakie praktyki, jakie działania na zewnątrz są niewłaściwe. I ty trochę dotknęłaś tego tematu, mówiąc o tym, w jaki sposób pokazywanie dziecka, jakich zdjęć, w jakich sytuacjach jest niewłaściwe. I tam tego jest więcej, bo tak naprawdę możemy o tym zrobić osobną rozmowę i takie rozmowy też będą. Natomiast dobrze jest sobie to poukładać w głowie, żeby wiedzieć, że to, z czym wyjdziemy, z jakiego podłoża się wybijemy, poukłada nas potem na zewnątrz w przyszłości. Czyli poukłada nam sposób komunikacji, ton narracji, wartości, które chcemy komunikować.
Zgadza się, czyli punkt pierwszy. Jesteśmy podmiotem, który tworzy komunikację.
Miejmy porządek u siebie w firmie, zadbajmy o tę komunikację wewnętrzną, przestrzegajmy pewnych zasad, wiedzmy, dlaczego chcemy się komunikować, jak to robimy, jak to robić dobrze i potem to wszystko ma znaleźć odzwierciedlenie w komunikacji zewnętrznej, która jest skierowana do dzieci, albo mówi o dzieciach, albo do dzieci nawiązuje.
No dobrze, to chyba powoli będziemy lądować w tej rozmowie. To, co jest ważne, słuchajcie, to chcemy podziękować, dlatego że to studio nagrań, w którym właśnie jesteśmy, zawdzięczamy gościnności Fundacji Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego i programu Fundusz Pomocowy dla Organizacji Pozarządowych oraz Inicjatyw Obywatelskich 2020 Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, realizowanego przez Fundację Edukacja dla Demokracji. Więcej informacji i pełen e-book Komudzieciacja o komunikacji włączającej dzieci i młodzież zupełnie za darmo do pobrania na naszej stronie propsypr.pl. I co? No i może się przedstawimy na koniec, podziękujemy jeszcze raz. Pozdrowimy w imieniu całego zespołu Propsy PR Anna Kiedrzyńska-Tui.
Agnieszka Jagusiak.
Dziękuję.
Dziękujemy.